W najnowszym Newsweeku tekst, który powinni przeczytać wszyscy rodzice, którzy zamierzają wysłać swoje dzieci na wakacje. Nastolatki, gimnazjaliści jadą za granicę razem z organizatorami kolonii i tam piją, palą, uprawiają przygodny seks, czasem na seksie zarabiają. Nauczyciele i wychowawcy nie reagują z jednej prostej przyczyny. Boją się, że dzieciaki nie przyjadą w przyszłym roku na te same kolonie. Kolejny tekst, który chciałabym gorąco Państwu polecić, to opowieść o firmach, które za pieniądze są gotowe wyprodukować internetową opinię. Zareklamują każdy produkt, nawet nieistniejący, nie pytając, czym on tak naprawdę jest. Ta usługa jest z gruntu nieuczciwa. Demaskujemy kilka firm, które bez większych pytań, bez zastanowienia zgodziły się nam zareklamować nieistniejące produkty. I jeszcze tekst o tym, jak w Polsce cierpią ludzie chorzy na raka. Dlaczego wielu polskich chorych, zwłaszcza tych chorych na raka, cierpi niewyobrażalny ból. Przyczyny leżą i w systemie, i w bezduszności lekarzy. Serdecznie zapraszam.